Witam was wszystkich bardzo serdecznie i ja jestem Demon, a to jest kolejny poradnik do RPG Makera. Nagrywam to już drugi raz, mikrofon mi się nie nagra, mam nadzieję, że teraz się nagrywa. Tak, coś tu już widać, że pasek się rusza, więc się nagrywa. Fail wielki, bo już tłumaczyłem 10 minut i gówno z tego wyszło. Nieważne. Czym się dzisiaj zajmiemy? Dzisiaj się zajmiemy pływaniem. Jest to bardzo ciekawe, już wam pokazuję, jak to działa, bo wtedy wam nie pokazałem, to teraz wam pokazuję. Chcesz zacząć pływać. Tak, pyk. Oczywiście ja tu wyłączyłem dźwięk, żeby tutaj nie było żadnych problemów. Jak widzicie, bohater rusza łapkami, fajnie, tak ten. I nam się rusza w wodzie. Wyjdziemy na brzeg, chcesz przestać pływać? Tak. Pyk. I już sobie chodzimy spokojnie, wszystko działa, wszystko jest super. Jak to jest zbudowane? Dość prosto. Tutaj jedno ze zdarzeń jest równoległe. W zasadzie oba są równoległe, ale nieważne. Dwa zdarzenia są równoległe. Jedno jest tak jakby oczami, a drugie mózgiem całego zdarzenia. <laughs> Tak to mógłbym nazwać. Jedno kontroluje, gdzie nasz gracz się znajduje. Otóż dzisiaj wytłumaczę wam, czym są tak jakby terrain tagi. Co to są terrain tagi? Dość prosta rzecz. Generalnie terrain tagi to są takie oznaczenia terenu. Dzięki nim możemy robić zaawansowane zdarzenia, które będą bazować właśnie na tym, na jakim typie terenu gracz się znajduje. I to jest ustawianie zmiennej, równoległe zdarzenie, czyli cały czas się ustawia ta zmienna. W zależności od tego, czy gracz się zmienił, czy nie, cały czas jest zmieniana. Co ja powiedziałem? Cały czas się zmienia ta zmienna. <clears throat> Czyli jak to jest ustawione? Tutaj zarezerwowałem sobie zmienną terrain tag, ustaw i zdarzenie gracz, teren. O co chodzi z tym teren? Oczywiście wchodzimy sobie w bazę danych, tilesety, wybrzeże i tutaj typ terenu. Mamy tutaj zera, same zera. O co chodzi z typem terenu? To już mówiłem i ustawiamy, jeszcze raz walnąłem w mikrofon, chyba już drugi raz, przepraszam was bardzo. Tutaj mam ustawione 1. Oczywiście tu jest 7 różnych możliwości, możecie 7, 1, 2, 3, 4, nawet do 7 ustawić, albo no właśnie, <laughs> i będzie właśnie o to chodziło. Ustawiłem tutaj 1 do oznaczenia terenu, czyli ta zmienna kontroluje, na jakim typie terenu gracz się znajduje. Czyli jeżeli znajduje się na normalnym podłożu, na każdym innym tutaj macie same zera, wtedy ustawia zmienną na 0. Ale jeżeli wejdzie w tą głęboką wodę, czyli tutaj, wtedy zmienna ustawia nam się na 1. Po to właśnie jest tutaj oznaczenie. I mózg całego <laughs> zdarzenia wygląda w ten sposób. Jeżeli zmienna terrain tag równa się 1, czyli jeżeli gracz wszedł w tą głęboką wodę, czyli w taką, i zmienna zmieniła się na 1, wtedy wyświetla nam określone zdarzenie. Dlaczego tu jest przełącznik? Wyjaśnię za chwilę.
Czy chcesz zacząć pływać? Tak albo nie. Jeżeli tak, czeka nam sekundę, odegra nam dźwięk takiego przebierania się bohatera, oddziela nam mniej więcej tak, żeby nie był dźwięk i od razu nam się przebrany bohater pojawił, bo to będzie dość dziwne. Czekaj 4, czyli oddzielenie, zmień grafikę bohatera na takie pływanie. Oczywiście ja załączę w opisie plik Gimpa, żebyście mogli sobie przerobić na własne postacie, własną głowę postaci tutaj wrzucić. Oczywiście, tak jak już mówię od razu, żeby nie było żadnych tutaj niedomówień. Plik Gimpa, ten, który wam wyślę, nie jest mój. On początkowo był przystosowany do Photoshopa, jednak na Gimpie też działa. I ja przerobiłem go na Gimpowy. Nie jest mój, nie wiem czy jest. Znalazłem go na jednym z forów, dlatego jeżeli tak patrzycie, to nie jest moje. To ja tylko przerobiłem na głowę Haza. W zasadzie tego to ja nie robiłem, tylko ściągnąłem z forum. <laughs> Nieważne, nieważne. Tak, zmienia nam animację bohatera i włącza nam przełącznik pierwszy. Jeżeli wybierzemy opcję nie, wtedy rusza nam zdarzeniem krok w dół gracz, bo wtedy będziemy się znajdowali na takiego typu terenie i krok w dół. Wytłumaczę, o co chodzi. To jest... to później. Najpierw wytłumaczę, o co chodzi z przełącznikiem. Włącza nam przełącznik pierwszy, czyli pływanie o... Co to jest? Pływanie stop równoległych. A, <laughs> nie stop równoległych, że nogi i tak dalej, nie. Pływanie stop równoległych, czyli stop zdarzeń równoległych. Włącza nam się ten przełącznik. Druga strona polega na tym samym praktycznie, tylko że zmienia nam w odwrotną stronę, czyli z pływania zmienia nam na chodzącego bohatera. Jak widzicie, tu jest przełącznik pływanie stop równoległych włączony. Zdarzenie. Znaczy, no, warunek zdarzenia. I tak, jeżeli by nie było tego przełącznika, to gracz jakby wszedł tutaj, to by już stąd nie wyszedł. To jest równoległe zdarzenie, one wykonuje się cały czas. Cały czas. Czyli, reasumując, jeżeli weszlibyśmy na ten teren tutaj, to gracz by stąd nie wyszedł, bo cały czas wykonywałby nam się ten warunek. Czyli cały czas wykonywałaby nam się ta wiadomość. A my tego nie chcemy, bo gdyby to się cały czas wykonywało, to nie moglibyśmy chodzić. Tak, <laughs> nie moglibyśmy chodzić. Więc tak, włącza nam się przełącznik pierwszy, jesteśmy na terrain tagu 1. Tutaj, na terrain tagu 1. Wtedy włącza nam się przełącznik pierwszy i tu jest warunek taki sam, z tym, że na terrain tag 0. Jeżeli gracz będzie na terrain tagu 1, a tu jest warunek na 0, to ten warunek się nie wykona. I dopiero jak wejdziemy na terrain tag 0, czyli na brzeg, wykona nam się tutaj to zdarzenie, czyli przestać pływać tak albo nie. Jeżeli tak, czekaj sekundę, odegraj dźwięk taki ubierania się jakby, oddziel to od tego, zmiana grafikę na Haza i przełącznik pływania stop równoległych wyłączony, żeby z powrotem było tutaj na ten terrain tag 1, czyli żeby jak wejdziemy tutaj, to żeby nam się aktywowało to, a nie to. Tak. I jeżeli nie, to ruszaj zdarzeniem krok w górę, żeby z powrotem nam wwaliło się na ten, no na terrain tag 1.
Bo tak to by cały czas nam się to wykonywało praktycznie. Byśmy dawali cały czas nie i cały czas by się to wykonywało, a tak nie chcemy. Pokazywałem już mniej więcej, jak to wygląda? Chyba tak, pokazywałem. Więc to jest całe zdarzenie. Mam nadzieję, że dobrze to opisałem. Możecie to oczywiście wykorzystać w swojej grze, ja tylko pokazałem, jak to mniej więcej wygląda, jak powinno wyglądać. Możecie to zrobić, że jak gracz dostanie umiejętność, jak się nauczy pływać, dopiero będzie można pływać. To już wasza konwencja, zostawiam to wam. Wszystko załączone będzie w opisie, także dzisiaj tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej poradników, to tam playlisty macie na moim kanale, w razie czego. Zapraszam do kolejnych filmików i na razie.